Jest i moja zgubiona wędka.
3 tygodnie taplała się w wodzie, prawda?
Tak, 3 tygodnie.
Widzicie, jak korek wygląda.
Kołowrotek tak samo. Jest i mój podajnik.
Dużo zestawów widzę splątanych.
Tak, 3 szybko złączki, jakieś kotwiczki tutaj.
I kolega dzisiaj wyłowił.
Właśnie, trzeba jemu wielce podziękować za uczciwość, za to, że jeszcze ludzie dobrego serca są, że nie zwinął, tylko po prostu uczciwie zadzwonił do właściciela stawu i powiedział, że wędka została wyłowiona. A ja się bardzo cieszę, bo szkoda mi było tego kija.
No pewnie. A tak w ogóle jesteśmy na Wilczycach. Dlaczego znowu na Wilczycach? Ponieważ zamierzamy dzisiaj trochę nagrać materiału, jak wygląda moja metoda. Słuchajcie, łowię konkretnie tutaj. Bardzo głęboko, mniej więcej 15-gramowy podajnik opada 8-9 sekund, więc bardzo głęboko, taki dołek. Na mniej więcej 20 metrze jest podobna sytuacja, dalej jest troszeczkę głębiej. Nie wiem, czy będę łowić dalej dzisiaj. I tylko i wyłącznie na sam skretting, bez żadnego miksu. Dlaczego? Bo chcę wyselekcjonować większą rybę. Nie chcę miksu dzisiaj dawać, aczkolwiek jeżeli po 2 godzinach nic się nie wydarzy, tak będę robić. Dzisiaj Marcin będzie mi tutaj troszeczkę kamerować i pomagać. Ja omówię co i jak, żeby nie było tak, że opowiadam różne swoje historie, a potem i tak są te same pytania na Messengerze. Może zacznę od tego, na jaką wędkę łowię. To jest Robinson tx3, żyłka 0,22, MS Range'a. Podajnik mam przelotowo, to akurat jest 15-gramowy z Prestona, ten co dodaję do Match Method mixów. To jest ten podajnik i tutaj mam pomarańczową kulkę. Przypon jest 0,22, czy tam 0,19, już nawet nie pamiętam. Tak jak mówię, przelotowo, szybko złączka z Jacksona, nic więcej tutaj.
A haczyk?
Haczyk Guru qm1 na gumce. Co mogę więcej powiedzieć? Mam dwie TX3, zakupiłem ostatnio drugą, ale jeszcze muszę betoniarkę kupić, bo mam taki z AliExpress kołowrotek i tak naprawdę teraz obecnie mam tylko 4 wędki. Dwie TX3, jednego tego Atraxa tubertini 3-metrowego i Flexo 3.6 też tubertini. Uważam, że na razie więcej wędek mi nie jest potrzebnych. Dzisiaj przyszliśmy, bo łowię tak praktycznie na jedną, na zawody bardzo rzadko jeżdżę, albo praktycznie w ogóle, aczkolwiek trochę zamierzam pojeździć.
Bo łowisz na jedną praktycznie, to po co więcej?
I tak jak chciałeś, żebym pokazał gruntowanie, tak?
Właśnie, Marcin, bo z tobą też często jeżdżę i nie zwracam uwagi na gruntowanie.
Znaczy to jest mega, mega proste, może być podajnik 15-gramowy, trzeba patrzeć na szczytówkę od momentu rzutu. Na razie dam pod brzeg tutaj, gdzie bez tego.
Patrzymy na szczytówkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. O, 7 mniej więcej sekund. A jeżeli chcę rzucić dalej, 7 sekund to mniej więcej na 15-gramowym podajniku wydaje mi się 5 metrów. Jeżeli chcę rzucić dalej, nie mam tu na klipie, więc sobie sam ręką zaklipuję i patrzymy na szczytówkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Prawie 13 sekund, więc jest zdecydowanie głębiej.
Około 5 metrów może być.
No, a nawet mi się wydaje, że no, ciężko stwierdzić na 15-gramowym podajniku, bo to jednak jest troszeczkę za mały ten podajnik do gruntowania, taką 30 się fajnie na głębszych łowiskach mierzy. A ja mam w ogóle taką zasadę, że jeżeli 15-gramowy, nawet 20-gramowy podajnik opada do 7 sekund, to łowię na 15, 20. Jeżeli powyżej 7 sekund, to łowię na tą 20, 30. Ja oczywiście mówię o w miarę bliskim dystansie, tak? Bo jeżeli chcę machnąć daleko, to minimum 30, więc nie mówię tutaj chyba nic nowego. Jeżeli mam muliste dno, czuję, że przesuwam szczytówkę, jest muliste dno, od razu daję 15-gramowy podajnik, bo no maksymalnie 20, bo wiadomo, że ta 30 może wpadać ten muł i ta nasza przynęta mi się wydaje wtedy, mimo że nawet jeżeli będzie ponad zestawem, ponad towarem, to nie będzie tak atrakcyjna, tak? No chyba tyle z gruntowania. Nie powiedziałem nic nowego, bo to wszędzie można obejrzeć na YouTubie, nie?
No właśnie.
No, jedynie tak naprawdę na szczytówkę trzeba patrzeć i sobie wtedy odmierzać, szukać półeczek, można przesuwając po prostu wędką, patrząc jak ten podajnik się zachowuje, czy on się zakopuje, czy leci bardzo czy przesuwa się swobodnie, wtedy lecimy pewnie po jakimś piasku czy żwirze. I tak naprawdę tyle pod tym względem. Nabijam sobie samym skretingiem podajnik. Wygląda to tak. Wygląda to tak. I rzucam to sobie pod nogi. I dopiero jak koszyk opadnie na dno, dopiero w tym momencie zamykam kabłąk, dokręcam. Kołowrotek oczywiście
Zwalniasz z hamulca, nie tak jak ja kiedyś zrobiłem.
nie bardzo mocno, ale też tak wydaje mi się, że w porządku. O, było chyba puknięcie od razu, ale jakieś drobnicy sobie pewnie tutaj nie poradziła. Tam dalej się rzuciła ryba, ale tak jak mówię, ja dzisiaj nie mam ciśnienia na te karpie, bo ostatnio tu łowiliśmy dwa razy. Wyciągnąłem dużo tych karpi, takich przy dziale 1,5 kilograma, więc dzisiaj tak naprawdę mogę tu siedzieć praktycznie bez ryby, bo cel jest inny, dorwać większą rybę. No taką chociaż minimum te 5 kg.
Aczkolwiek jak mi tutaj chodzisz, to nie wiem, czy to się wydarzy, bo jednak od ziemi zawsze lecą wibracje.
Dobrze, ubieram szpilki.
No nie, no jest dzisiaj tutaj widzę też spokojnie z ludźmi, bo mamy poniedziałek. Ja uważam, że na takim łowisku jak to, które jest tak naprawdę prostokątne, powinny być miejsca tylko z tej strony i z tej strony, a boki powinny być tak naprawdę, gdzie ja teraz siedzę, boki powinny być... O, mamy branie.
O, pięknie.
Boki powinny być wyłączone, ponieważ są takie sytuacje, że sobie po prostu zestaw ludzie przerzucają i są nerwy, szczególnie w weekend, w sobotę, niedzielę.
Mieliśmy doświadczenie ostatnio, jak ty byłeś w niedzielę, a ja miałem w sobotę tą, co była, i w niedzielę też.
O, spinka.
Pan tutaj z grobli rzucał dosłownie na środek, a ja siedziałem tam, gdzie ten pan z parasolem w niedzielę i rzucał mi. Ja od brzegu łowiłem na 35 metrze, on mi rzucał z pombem i później chyba oliwką.
Mhm.
Nie patrzył się. Na słowo uwagi powiedział, że ma to gdzieś.
Mieliśmy też sytuację, że no właśnie, mieliśmy też sytuację, że w zeszły piątek, w niedzielę byliśmy, tak?
Tak.
Że właśnie wypływał sobie facet łódką, tak ty mówisz o tym? Łódką sobie wypływał, boże, zanętową, tak?
No, karpiarz, typowy karpiarz.
Typowy karpiarz, przecież to nie jest łowisko typowo karpiowe, tak? Nie oszukujmy się na takie, żeby wypływać łódką. Nie.
To Daniel przyszedł z Norbertem i mówili, że im po zestawach jeździł.
No niestety, no. Trzeba tego pilnować, bo jeżeli tego się nie upilnuje, to no, są niepotrzebne nerwy, tak?
No tak. A każdy chce przyjechać, złowić rybę, odpocząć, a nieraz są sytuacje takie podbramkowe, że trzeba się denerwować. A nie o to chyba chodzi w wędkowaniu.
No i tak jak widzieliście, było branie, Marcin, chyba nie nagrałeś akurat.
Nagrałem, nagrałem.
Akurat było i poszła szczytówka.
Tak.
No i sobie tak
A ile rzucasz tych ziarenek? Dużo, mało?
koło 10, tam jest w torbie, może pokażesz tego MyLine'a, tam przy okazji są bułki i inne historie. Czym rzucam.
To siwy bułki dla mnie? Zadbałeś o mnie? Dobry kolega. O! Siwy zadbał, porządny sprzęt. Z Manline'a. Tutaj Match Method Mix. Skretting. O, tu siwego pokrowiec. Na dowód tego, co mówię, statyw. Tu są jego dwa kije. Jest i kij z tubertini, drugi TX trójka, druga.
No nawet rzuciłem teraz nie tutaj, gdzie chciałem, więc od razu strzepuję pelet, bo nie chciałem tutaj w to miejsce. Czasami się tak zdarzy, chwila nieuwagi. Ale było branie, wydaje mi się, że ten karp wcale nie był duży, bo to nie był jakiś turbo odjazd, aczkolwiek no nie widziałem, no poszła spinka, to się zdarza. Szczególnie spod brzegu, jak ryba bierze, to nie jest to zacięcie, to takie, jakie powinno być, prawda?
Tak.
Szczególnie, że ja lekko przegapiłem, dosłownie o 2 sekundy. W przeciągu 15 minut mamy trzecią rybę, niestety były dwie spinki. Tylko i wyłącznie bliska linia. Taki sportowy. Sam pelet skretting 2 mm, bez żadnych kombinacji. O, taka rybka.
Czyli prosto dzisiaj łowisz.
Tak, bardzo. Właśnie zarzuciłem zestaw po tym karpiu. Chciałem powiedzieć o organizacji stanowiska, jak ja to robię, jak dla mnie jest ok. Dzisiaj jest już popołudnie. Włączę sobie przy okazji stoper, maksymalnie 5 minut, zestaw w wodzie. Przerzucam, ale widziałem, że na 3 rzuty były 3 brania, aż jestem na razie w szoku, że ta bliska linia od razu odpaliła. Też nie chcę w sumie z drugiej strony tak, żeby tak tutaj hałasować. I co? Jeżeli jadę na 4 godziny, 5 godzin maksymalnie, biorę zawsze kosz, już oparcia nie biorę, mimo że mam krzesło jachtowe. Kosz możecie kupić i używany, nie musicie wydawać na kosz 1,5-2 tysiąca złotych, jeżeli ktoś nie ma kasy. Ja kupiłem kosz za 800, można wziąć na rat i to jest nowy kosz z Jacksona, bardzo dobry. Fakt, że na 25, ale ja ważę bardzo stabilny.
Stabilny jest?
Ja akurat, zobaczcie, patrzcie teraz się na szczyt, ja skaczę po koszu, a patrzcie się na szczytówkę. W ogóle ta szczytówka praktycznie nie drga, tak? A ja po koszu się bujam cały. Więc w ogóle ja ważę też tam ponad 70 kg, ale siadały tu na tym koszu osoby, które ważyły około 100 kg i nie było żadnego kłopotu. Teraz dla mnie podstawowa rzecz dalej, bez której się nie ruszam jadąc na komercję, to jest dolnik z Prestona. Fakt, że na przykład Stasiu Karwacki mówił, że nic tak nie niszczy korka jak ten dolnik z Prestona, ale on bardzo dobrze trzyma rybę. Są też z Guru albo inne takie jakieś tam podróbki, ale to jest podstawa według mnie na metodę, szczególnie jak się na chwilę zagapimy. Tutaj tak naprawdę powinien być bardziej taki tulipan, raczej nie no może być tulipan,
Głębszy, taki głębsza fałka.
tak, głębsza fałka, bo najlepiej, żeby na boku był też taki spornik, tak, żeby miała się na czym ta wędka oprzeć, ale tutaj jak mamy poddolnik i ja jestem naprawdę bardzo czujny i szybki, Myślę, że 10% szans, żeby ta ryba wrzuciła mi wędkę do wody.
To po akcji z moją wędką zakupiłem taki dolnik i powiem wam, że działa.
No, przytrzyma, a i tak dalej. Ramię uważam, że najlepsze ramię. Nie chodzi o reklamowanie sprzętu jakiejś danej marki, ale jeżeli coś jest dobre, to dlaczego o tym nie mówić? Ramię uważam, że najlepsze, najbardziej polecane na forach z Caperlana. Ono kosztuje 70 chyba czy 80 zł. Teraz to ramię chyba jest zbytnio niedostępne na stronie Decathlonu, ale na bieżąco jest uzupełniane. O to też mnie dużo osób pyta, słuchajcie, to jest taki... To w ogóle można regulować, że sobie to odkręcam i góra, dół, góra, dół to się przesuwa. Też nie chcę teraz przesuwać, bo mam zestaw w wodzie, ale się też można to odpiąć, to jest na takich szybko złączkach, ale to po prostu odkręcam, wrzucam z Matrixa.
Z Matrixa, tak?
No to nie jest zbytnio tanie, bo to kosztuje w okolicach chyba 70-80 zł. Miałem poluzowanie zestawu, ale chyba jakaś drobnica. Zawsze mi ważki tutaj siadają na wędce. No i co? No i tak naprawdę wiadomo, spierdół to ręcznik musi być.
Znów poluzowanie miałeś?
No, sztyca też musi być w miarę dobra.
A jakie firmy masz sztyce?
Akurat tu mam Flagman River, to jest sztyca. Już mam ją dosyć długo. Tam był straszny problem z gwintem i tak dalej. No z gwintem był dosyć duży problem, ale przy innym już koszu już ten problem jakby zanikł. Tutaj mam kosz, mam, zaumiałem poluzowanie zestawu. Kosz mam z Kresty, gumowany.
Czyli najlepsze.
No
Jeśli chodzi o siatkę, że gumowana, o to mi chodzi.
tak, fakt, że on jest w miarę ciężki ten kosz i... No ale pod metodę musi być troszeczkę lepszy, bo żyłkowy kosz uważam, że kaleczy rybę i to jest głupota. Jakbyś Marcin mógł przejść z tej strony. Tutaj mam swój taki pierdzielnik, można powiedzieć. Na razie zestawu nie przerzucam. Niech się moczy, bo chcę opowiedzieć. Tu mam takie pudełka sobie kupiłem z Rangersa. Uważam, że są fajne, dosyć pojemne, mniej więcej dwulitrowe.
Dwulitrowe.
Foremka do wyciskania z Prestona uważam, że nie ma lepszej i to jest bardzo, bardzo naprawdę fajna rzecz. Też.
Guru też robi fajne, po palcem z tyłu masz, wyciągasz.
Aha. To jest na...
Z Jacksona.
To nawet jest z AliExpress, wiesz?
O!
Ale to sprowadzają wszystkie firmy z Chin i tak naprawdę nie ukrywajmy, dużo tych firm przekleja tylko swój stempelek firmy i to idzie dalej na sprzedaż. Jeśli chodzi o podajniki, to są akurat z Featherbite'a, ale z nich jeszcze nie korzystałem, takie z burtami tak zwane.
Na dobrą głębokość to by się sprawdziły, na tą głębokość.
Tak. No i słuchajcie, proste porównanie, to jest podajnik z Prestona, akurat ten z ICS-em, akurat tu nie ma rurki na chwilę, znaczy jest kawałek, a tu jest zwykły podajnik za 5 zł, który też pasuje do tego To jest zwykły
Trzeba wzór mieć zachowany, jak płaski, czy oliwkowa.
z Allegro. Jeżeli wpiszecie na Allegro metoda podajnik, czy tam metoda koszyczek, można kupić koszyczki za 3 zł, za 5 zł. Nie ma z tym żadnego kłopotu. Tak jak mówiłem wcześniej, haczyki z guru to są te,
Kłem jedynki.
tak, to tu są 16, a tu są 14. One są stosunkowo małe. Co tu jeszcze mogę pokazać? Tu mam poprzekładane do portfela, ale w miarę to jest tak, no trochę jest bałagan, szczerze mówiąc. Tak to wygląda, aczkolwiek ja zbytnio nie patrzę na grubość przyponu, tylko na wielkość haka. Bo i tak dosyć powoli ciągnę rybę, można powiedzieć, nie ciągnę siłowo ryb, bo nie jestem na zawodach. I może powiem jeszcze, tylko przerzucę zestaw. Przerzucę sobie zestaw. 5 minut nic się nie działo. I powiem o... Bo zawsze mnie dużo osób pyta, jakie są moje killery, jeśli chodzi o przynęty. Mam naprawdę... Zdarzało się w ostatnim okresie, że miałem po 5 wiadomości. To i tak mi się wydaje mało. 5 wiadomości dziennie, jakie są moje killery. Ja to zawsze mówię. Ja to zawsze mówię na filmach, ale ktoś mi później pisze, a oglądałem bez głosu. <laughs> No to fajnie, nie?
Niemy siwy.
Okej. Włączam stoper.
No uchyl rąbka tajemnicy.
No teraz mam Rangersa, tak? To akurat nie mam, bo sobie przełożyłem do innego pudełka, to znacie doskonale tą przynętę, nie powiem nic nowego. Ja łowię z przyponami, tak jak mówiłem, na gumce, to są moje ulubione, na igłach też. Są moje ulubione ostatnio przynęty. To jest mój numer 1. No i to jest mój numer 1, F1 Dumbbells.
Często to ci się sprawdza, dobrą robotę robi.
Tak, tak, szczególnie na mniejsze ryby, aczkolwiek też na 9-kilogramowego karpia miałem właśnie na tą przynętę brania. A to są takie zapasowe przynęty, może tutaj ten, czyli pikantna kiełbasa z Sonubajca. To jest bardzo łowna przynęta i bardzo fajna z Merosa kukurydza, ale tu już mam zmieszane kukurydzę z panettone, czyli ta babka włoska.
Z Merosa.
To bardzo fajnie pachnie oczywiście.
Nie przyniesiemy tego.
Tego nie <laughs> Dokładnie. To są takie moje, to są moje w sumie trzy ulubione przynęty, tak?
A tam jeszcze te malutkie. O, Malajna masz?
Mylina to jest też ananasik, to sobie zakładam na igłę. To Mateusz Okurzały mi polecił. To jest ten taki tuna, taki różowy. Ale no, coś takiego.
Coś tuńczyk, coś takiego.
I tak naprawdę, słuchajcie, tyle.
A z tych mniejszych?
To jest Rangers, na którego nigdy nic nie złowiłem. Podobno amury na to fajnie wchodziły kiedyś na Stabłowicach, koleżance. A z tych mniejszych to są takie też już pomieszane.
A, to jest, bo to przełożyłem do innego pudełka. To jest przynęta o kolorze piaskowym, też to był Rangers, o ile pamiętam 6 czy 8 mm. Taki on pachnie trochę jak psia karma, ale też bardzo fajna łowna przynęta na sielskiej wodzie, bardzo dobrze na to remikowi w zeszłym roku brały karpie. I to mamy różne takie kuleczki cynamonowe, niecynamonowe, miętowe.
Taki miks róż.
Taki miks, ja to po prostu wrzuciłem wszystko do jednego, bo już mi się...
Żeby miejsca.
Tak, bo już mi się nie chciało tyle zużywać, po prostu mieć tyle pudełek bez sensu.
Czyli widzę, Marcin, że coraz mniej sprzętu, bardziej starasz się to praktycznie podejść. Bierzesz to, co jest potrzebne.
No, coraz mniej, bo też nie jestem na zawodach, więc uważam, że to nie ma kompletnie sensu.
Obranie, patrz. Już chwyciłem ci kija.
No. Spojrzałem akurat w bok. Mamy ładną rybę. Mi się wydaje. Ale zatrzymał się właśnie na prystonie, nie?
Tak, zatrzymał się na Prestonie.
Przód wyleciał, bo patrzyłem w bok, żeby ci pokazać. A
No, poszedł już tam trzciny.
dziwnie bije, jakby jesiotr, ale nie, karpik.
W niedzielę złowiłem tutaj 110 cm jesiotra.
I słuchajcie, no to największego jesiotra łowiska, tak?
Tak, tak. I z 15 minut non-stop murowania po dnie. Dopiero przy wyłożeniu do podbieraka zobaczyłem, że to jest jesiotr.
Mhm. I słuchajcie, co jest ważne, zobaczcie teraz, co ja robię. Holuję rybę. Nie zapominajcie o tym, żeby podczas holu sobie donęcać po prostu, tak? Bo jeżeli nie będziemy tego robić, to po prostu ta ryba nam odejdzie. Też starajmy się nie holować ryby przez łowisko, bo też troszeczkę płoszymy inne jakby ryby, które tam są.
Przez łowisko.
Tu jest akurat głęboko, to jeszcze nie ma takiego kłopotu, ale jeżeli byłby metr mniej więcej głębokości, to możemy naprawdę tą rybę spłoszyć. Zawsze jak sobie podbieram rybę, ja mam napiętą szczytówkę, to sobie włączam tutaj wolny bieg i o, taki karpik, sportowa rybka.
Wolny bieg.
Oczywiście pokiereszowany pysk.
Jest w regulaminie haki bezzadziorowe, ale bardzo dużo wędkarzy nie stosuje się do tego zapisu.
No też nie mówię, że akurat tutaj, ale jeżeli oglądają to właściciele łowiska, wiem, że kilku takich jest, z czego mi jest miło, to należy nie tylko pytać ludzi, czy mają haki bezzadziorowe, ale też niestety sprawdzać to, tak? Ale to, ja tak mówię, każdy jest właścicielem swojego podwórka, niech sobie robi jak uważa i spoko, dobrze trochę się to słońce schowało. Marcin, można... O, też jakiś tam zaczep. O kurde.
Oho, złamałeś TX-a.
Ale wesoło.
Masz drugiego.
Ty, no na reklamację oddam. Ty, ale jaja, nie? Że poszło.
No.
Słuchajcie, jak widzieliście, dzisiaj Marcina poprosiłem, żeby mnie troszeczkę ponagrywał. Sytuacja taka, że złamałem pierwszy raz wędkę w swoim życiu. Myślę, że była gdzieś leciutko pęknięta, czy pęknięta. Pewnie może wędka o wędkę uderzyła w pokrowcu czy coś. Bo takie dwa delikatne szarpnięcia. Miałem tutaj zaczep o patyk na dole. Zrobiła się taka, wiadomo, lekka parabola, to się mówi, tak?
Tak.
I kij po prostu strzelił, puścił drugi element, ten przy szczytówce. Tak jak mówię, pierwszy raz złamałem kij, ale nie zmartwiłem się, zadzwoniłem do feeder sklepu. Nie, że chcę tu robić jakąś teraz znowu <laughs> reklamę czy coś, ale zadzwoniłem do feeder sklepu, do Marcina Kurzepy. Marcin powiedział, że nie ma żadnego kłopotu. Jutro będę mieć tak naprawdę nowy element, tamten idzie na gwarancję, więc nie jest tak, że zaraz trzeba się zmartwić i tak naprawdę, że kij do śmieci. Jeżeli macie papiery, macie paragony, kij można odesłać na gwarancję, bo to naprawdę mi się wydaje, że tu nie było żadnej mojej winy. Lekki zaczep pociągnąłem, tak jak mówię, gdzieś tam było uderzenie.
Czyli jakość w obsłudze.
No jakoś w obsłudze ktoś powie, a słaby kij, że strzelił, ale nie ma czegoś takiego. Kijem za półtora, za 2000 strzelają i tak dalej. Tak jak mówię, może gdzieś kiedyś dostał jakieś lekkie uderzenie, a swoje też wyholował, nie? Siema.
O, Daniel.
Dobrze. Dobrze. Właśnie Daniel sobie łowił ryby i zaraz do nas przyjdzie. Tutaj jest właśnie o tyle fajnie na tych Wilczycach, że jest tak bardzo rodzinnie, szczególnie jak przyjeżdżamy w sobotę czy w niedzielę, to wszyscy się witają, wszyscy ze sobą rozmawiają, uśmiechy i o to właśnie jakby tutaj chodzi. Powtarzam, dzisiaj nie łowię dalej, łowię sobie tylko i wyłącznie przy trzcinach. Po prostu się relaksujemy, można powiedzieć, rozmawiamy sobie i tyle. Po raz kolejny powiem, jak nie złamałem przez kilka lat, nigdy nie złamałem wędki. Tak teraz poszło tubertini flexo 3.6. Nie wiem, jak to się wydarzyło, <laughs> szczerze mówiąc. Ściągnąłem rybę, pociągnąłem kijak do góry, tak jak zawsze od wielu lat łowię ryby, nic się nie ten... I po prostu pękła, więc taki
Zenek Martyniuk ci odpowie. <laughs> Nie wiem, jak do tego doszło.
dzień trolla. Teraz wszyscy powiedzą, że po prostu chińskie wędki, nie? No. A będę łowić na tego, jak to się nazywa, na tą drgającą szczytówkę.
Aha.
No dobra, no nie ma co gadać. No dobrze, że wziąłem trzecią wędkę, więc rozkładam trzecią i bawimy się dalej. Wędkowanie rozpoczynam zazwyczaj tak, że zanęcam dwoma podwójnymi podajnikami. Jeżeli nastawiam się na mniejszą, bardziej sportową rybę, to zawsze to jest praktycznie 50-50 skretting z match method mixem lub z inną po prostu zanętą, 50 na 50.
Niektórzy mówią, żeby rozpoczynać samym skrettingiem. Niektórzy mówią też, że jak siedzisz, przykładowo siedzicie w trójkę, jedna osoba rzuca najdalej, przykładowo na środku, to ci na bokach, żeby łowili na samą zanętę, żeby się czymś wyróżniać, na sam miks, a nie na sam skretting. Szkół jest wiele tak naprawdę. A co robię, jeżeli ryba nie bierze? Bardzo prosty myk. Jeżeli przez dwa rzuty nic się nie dzieje, mniej więcej jest zestaw w wodzie 5-6 minut, robię coś takiego, że donęcam znowu dwa podwójne podajniki. Zazwyczaj to jest skretting, a na wierzch daję sam miks, żeby po prostu po drodze to zasmużyło. I na przykład na tej wodzie się bardzo ta taktyka dobrze zawsze sprawdza. Na trzy takie wypady, jak robię ten myk, od razu jest branie, więc wydaje mi się, że to jest dobry sposób przynajmniej na tą wodę. Jakie to ma znaczenie na innych wodach, tego nie wiem. Dzisiaj łowienie spod trzcin uważam jak najbardziej na plus. Złowiłem 4-5 ryb, półtorej godziny, tak, 2 godziny jakoś tak i 3 spiąłem. Ale tak naprawdę też to nie jest takie płynne łowienie, bo sobie tutaj dużo gadamy, dużo rozmawiamy i przede wszystkim też złamałem dwie wędki, więc to też jest taki dzisiaj bonus.
Jak do tego doszło, nie wiem.
No, a najlepsze było też tutaj z tymi braniami, że te pierwsze ryby brały tak po 2, po 3 minutach, tak do 4 minut był odjazd kija. A przed chwilą dwie ryby odłowiłem tak, że tylko położyłem zestaw z samym peletem, bo nie łowię, tak jak mówię dzisiaj na miks, z samym peletem. Położyłem tylko zestaw i ile miało? 5-10 sekund i od razu, jakbym rzucił pod pysk, od razu był odjazd. Niestety te karpie no nie są dzisiaj duże. Nie ma tego bonusu jakiegoś takiego 5-kilogramowego. Rano złowił wczoraj, tak? Ósemkę i dziesiątkę.
Tak, wczoraj.
Ósemkę i dziesiątkę, ale to z tamtych miejsc pod trzcin, te miejsce pod trzcinami jest tam, gdzie właściwie teraz właściciel przyszedł pobrać opłatę. Te miejsca są bardzo, bardzo takie łowne, bo też pamiętam, jak był Wojtuś od tam znajomych od Kamila, to tam też były właśnie te duże ryby, one tam widać lubią się bardzo trzymać. No i chyba tyle tak naprawdę. Mamy godzinę 18:20, myślę, że jeszcze z 40 minut się pobawimy. Tak myślałem, czy by tu siedzieć do 9, ale tak jak mówię, dzisiaj chciałem tylko sprawdzić sobie taktykę, spotkać się z Marcinem, ponagrywać materiał dla Was, a że dwie wędki pękły, to już stało się jak się stało. Piękną rybkę wyciągnąłem teraz. No, około 70 centymetrów. Zobaczcie, właśnie ją zlałem wodą. Coś wam chcę pokazać. Jezu, ale komary tną. Jakaś masakra.
Zobaczcie na ten pysk. Co tu się dzieje? Zaraz spryskiwaczem spsikam. Nie no, jakaś porażka. Ale rybka piękna. Może ją jeszcze zważę szybko. 5400, czyli z 5200. Kołowrotek z AliExpress wyciągnął 5200 i teraz ciągnie coś znowu ładnego. Robi się coraz później. Komary tną mnie miłosiernie. AliExpress za 50 zł. No dobra, może wyciągnę, zobaczymy. Taki karpiszon jeszcze. Piękny, też koło, mi się wydaje, 5 kg. Może 4. Piękna rybka. Tu zaraz przy trzcinach, dokładnie tutaj. Łowię. Trzeba się zbierać już. Marcin pojechał. Fajny dzień, tylko jakby nie te komary.